Jak wrócić do normalnej spowiedzi po pandemii? Innymi słowy, czego może nauczyć i powinna nauczyć nas pandemia w przystępowaniu do sakramentu spowiedzi? Po pierwsze, dobrze wyrobić sobie wrażliwość na grzech w swoim życiu. Widzieliśmy, że sytuacja, w której nie zawsze mogliśmy, nie zawsze mieliśmy dostęp do sakramentu spowiedzi, nie jest sytuacją emocjonalnie łatwą. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że mamy na wyciągnięcie ręki konfesjonał, że możemy przyjść, możemy wyspowiadać się z naszych grzechów i dobrze, że tak jest. Natomiast sytuacja pandemii uczy nas, powinna nas nauczyć, żeby tej wrażliwości w sobie gdzieś nie zagubić, żeby nie nauczyć się z grzechem żyć na co dzień. Innymi słowy, chcę powiedzieć, że dla Kościoła grzech nie jest problemem. Problemem dla Kościoła jest taka sytuacja, w której my sam na sam zostajemy z grzechem, kiedy ten grzech w swoim życiu ignorujemy. Kiedy myślimy o powrocie do spowiedzi, warto zapytać się, czy przypadkiem nie ignoruję grzechu w swoim życiu. Co zrobić, żeby nie ignorować grzechu w swoim życiu? Warto rozwijać praktykę, którą Kościół ma w swoim skarbcu, praktykę rachunku sumienia. Dobrze każdego dnia przed snem pytać się o to, jaka jest moja relacja nie tylko z Panem Bogiem, ale jak ta relacja z innymi, także najbliższymi w moich czterech ścianach wyglądała. W jaki sposób ta relacja kształtuje się też z ludźmi, których spotykam na co dzień. To dobra praktyka, która niewątpliwie może przygotować nas do powrotu, do przystępowania do sakramentu pokuty i pojednania. I w końcu sytuacja pandemii może nas nauczyć, że tych sposobów dbania o życie w łasce mamy w Kościele wiele. Być może dotychczas patrzyliśmy na spowiedź, że to jest jedyne źródło pojednania. Oczywiście to jest źródło podstawowe, kiedy mowa o grzechach ciężkich. Natomiast kiedy przytrafią nam się grzechy lekkie, my mamy naprawdę całe mnóstwo rozwiązań do tego, żeby z Panem Bogiem się jednać, żeby dbać o to życie w łasce, żeby odwracać, można powiedzieć, głowę od grzechu i zwracać ją w stronę miłosiernego Ojca. Myślę, że to nie mało, jeśli z tej pandemii wyjdziemy umocnieni i bardziej świadomi tego, czym jest sakrament pokuty i o co tak naprawdę w tym sakramencie pokuty chodzi. Jego sensem jest miłosierny Bóg. Bóg, który nie chce śmierci grzesznika, ale chce, żeby się pojednał, chce go mieć blisko siebie.